Witam serdecznie. Krzysztof Lubian z tej strony. Firma Balcamp zajmuje się produkcją kamperów od A do Z na blaszakach. Firma istnieje już dziewięć lat, budujemy te pojazdy dziewięć lat. Budujemy na Mercedesie Sprinterze, na Manie i Volkswagenie Crafterze. Budujemy zabudowy indywidualne na życzenie klienta, o różnych długościach, o różnych wymaganiach, o wszystkim tym, co klient sobie zamarzy, żeby mieć swój taki własny domek mały na kołach. W pełni polska firma od zawsze, właścicielem jest pan Marek Balicki. Jestem tutaj jego tutaj kierownikiem, mam ta, nawet napis na laptopie. Zajmuję się produkcją, sprzedażą, pozyskiwaniem klientów, jak i polskich, jak i zagranicznych. Mamy całą sieć dealerską w Niemczech, w Holandii, w Belgii. Staramy się wejść na rynek skandynawski w tej chwili. No zobaczymy, jak to tam będzie się dalej rozwijało. Nie odbyło się połowy targów naszych zaplanowanych, gdzie już mieliśmy być z naszymi nowymi produktami, lecz no tak jak wszystko, targi duże, eventy się odwoływały, więc musimy sobie jakoś tutaj radzić. Radzimy sobie, uważam, świetnie. Mamy kolejkę, bardzo dużą listę zapisaną tych klientów. Na przyszły wrzesień mogę przyjąć dopiero kolejny samochód do zabudowy. Ludzie dzwonią, ludzie przyjeżdżają, umawiają się między świętami, po świętach. Jak najszybciej chcą w tym roku jeszcze załatwić ten swój wymarzony pojazd, zamówić u dealera. Lub my możemy kompleksowo dostarczyć pojazd, żeby mieć już latem na majówkę, można powiedzieć, majówkę, lato, pojechać, odpocząć, zobaczyć, jak to wygląda. Jesteśmy firmą, która robi wszystkie zabudowy na indywidualne życzenie. U nas klient może dobrać pełną gamę kolorystyki. Mamy tych wzorników wiele, może dobrać kilka układów wnętrz. Możemy zaproponować różne opcje typu zabudowy, typu biura mobilne, samochody przeprawowe, samochody dla budowlańców, samochody dla no, różnych postaci wielu firm, co skłania nas, że budujemy same praktycznie kampery pod indywidualne życzenie klienta. Jeszcze raz powtórzę, są to ludzie z wymaganiami naprawdę wielkimi, są to też laicy, którzy nie mają pojęcia o budowie kamperów, dlatego firma Balcamp od tego jest, żeby im tu pomóc, wytłumaczyć, jak to wszystko wygląda. Przeważnie no, klienci wiedzą, co chcą. Są to produkty z wyższej półki. Nasze kampery uważam, że są bardzo dobrze jakościowo zrobione, fajnie w środku, można powiedzieć, tak zwane luksusowo. Za luksus ludzie lubią zapłacić. Jest to droższa marka, M A N, Mercedes, Volkswagen Crafter jest to droższa marka niż Fiat, Citroen czy Peugeot. Wcale nie neguje tamtych pojazdów, ale proszę mnie zrozumieć, że no, są klienci marki premium, którzy po prostu chcą mieć kampera na bazie Mercedesa Sprintera, załóżmy trzysta dziewiętnaście, w automacie sto dziewięćdziesiąt koni, cztery na cztery. Auto takie kosztuje ponad dwieście tysięcy złotych netto, plus do tego zabudowa. To już wszystko, cena jest robiona indywidualnie na życzenie klienta. Zajmujemy się też restaurowaniem starych samochodów. Tak jak powiedziałeś, samoloty, to był, udało nam się zrobić jeden samolot, robimy, zrobiliśmy kilka samochodów e, ciężarowych, e, dużych autobusów. Tak jak mamy swój autobus, przerobiliśmy, przez to, że go zrobiliśmy, mamy kilka zapytań od polskich firm, czyli możemy właśnie dla jakichś tam produkcji filmowych porobić takich autobusów. Robiliśmy duże ciężarowe Mercedesy, Many, przeprawowe. Ludzie wstawiają to na portale społecznościowe, gdzie to widać, gdzie jeżdżą tymi samochodami do dzisiaj i no, sprawia nam to dużą przyjemność. Fakt, no, naszym takim celem jest w przyszłości, żeby może odejść, odejść od tych małych kamperków i przejść na takie wielkie, duże wozy. Jest mnóstwo standardowych pytań: waga, rozmiary, cena, pojemność zbiorników. Ja odbieram dziennie po trzydzieści czterdzieści mailów i wiadomości facebookowych, nie zdążę na wszystkie odpisać, odczytać, przeczytać, to za z góry przepraszam. Staramy się tego wszystko klientom od A do Z wytłumaczyć. Wstawiamy na portale społecznościowe nasze nowe pro-, projekty, które ludziom się bardzo podobają. Chcą takie samochody mieć, ale za czym będą w jego posiadaniu, chcą dowiedzieć się praktycznie wszystkiego. Mówię, najlepiej wygląda to, jeżeli klient do nas tu przyjedzie na produkcję, poznają od podszewki, wytłumaczymy, jak wygląda izolacja, jak wygląda podłoga, jak wygląda oświetlenie, jak wygląda elektryka, woda, zbiorniki, jak jest rozmieszczone. Zaproszę Państwa na produkcję, pokażę Wam, jak to wygląda, pójdziemy do autka, które praktycznie w przyszłym tygodniu mają wyjechać. Mam takie dwa produkty skończone, reszta pojazdów jest pustych, ale możemy pokazać, jak wygląda środek, zaczęcie budowy takiego pojazdu, mniej więcej jak to wszystko wygląda. Nie? Za mną siedzi pani Ola, która tutaj projektuje nam kampery, wszystkie szafki, wszystkie płyty pod maszynę C N C, którą niedawno zakupiliśmy. Pani Ola jest odpowiedzialna od wymiarów, od wszystkiego, od zaprojektowania kampera od początku A do Z. Także dla Państwa w przyszłości będą już gotowe projekty kamperów, wysyłane na maila bądź też do Państwa dyspozycji, jak Państwo przyjdziecie, jakie układy mamy, posiadamy, jak można sobie zaprojektować. Możemy poprosić Panią Olę w przyszłości, że może nam zaprojektować swojego wymarzonego kampera. Jeżeli nam się uda go zbudować, Pani Ola na to wyrazi zgodę, to będziemy budować. Jeżeli nie, no to będziemy po prostu no, jakoś konsekwentnie dojść do porozumienia, żeby ten kamper spełniał Wasze wymogi, tak? Tak to wygląda, nie? Wszyscy z tego są zadowoleni, ułatwia to pracę naszym pracownikom, nam jest dużo, dużo szybciej teraz budować, niż budowaliśmy do tej pory. Nie tylko produkcja, e, jak i pełna księgowość, bo mamy tutaj, znajduje się szefowa firmy pani Anita Balicka, pani Paulina jest naszą główną księgową, pani Otylia jest naszą główną kadrową. Tutaj jest cały Balcamp, całe jego życie, wszystkie faktury, centrum niedowodzenia, niezbędne dokumenty, serwer. Wszystkie panie są odpowiedzialne za pracę, żeby na dole się fajnie układało. O rozliczenia, o faktury, o wystawianie różnych niezbędnych dokumentów do rejestracji samochodów. Także tutaj cały zasób wszystkiego jest tu w tym miejscu. Myślę, że tutaj chyba góra rządzi w firmie. No tak, no tak już muszę powiedzieć chyba, no bo inaczej nie będzie premii świątecznej, ale myślę, że góra rządzi w firmie. Dół jest odpowiedzialny za Sprowokowanie wszystkich klientów, żeby zakupili u nas samochody. Góra ma rozliczyć, żeby wszystko grało na koniec roku tak, jak powinno być. Jesteśmy teraz w tej chwili u nas na głównym magazynie, za który odpowiedzialny jest pan Bartek. Pan Bartek jest odpowiedzialny za zamawianie towarów, za dostarczenie towarów na produkcję. Na naszym magazynie tutaj widać dookoła nas są lodówki, markizy, akcesoria na sprzedaż. Posiadamy bardzo duży magazyn tutaj na naszą produkcję. Z, z tego wszystkiego, z tego punktu centralnego jest wynoszono na produkcję, bądź też sprzedawane bezpośrednio do klientów prywatnych. Dużo materiałów idzie u nas na produkcję. Z tego sklepu jest, z tego tutaj pomieszczenia wychodzi wszystko tam na budowanie kamperów. Także tutaj pan Bartek jest odpowiedzialny za to, co się ze mną znajduje. Kleje, materiały pomocnicze, wkręty, rury, no wszystko to, co jest potrzebne do budowy kamperów. Większość dużych materiałów posiadamy na stolarni, tam mamy swoje okleiny, materiały do tapicerskie. Także myślę, że tutaj jest warto rzecz pokazać, jak Balcamp ma tu od środka to wszystko wygląda. Klient może do nas przyjechać bezpośrednio zakupić materiały. Mamy sklep online lub i mamy sklep tutaj na miejscu, gdzie klient może przyjechać, powybierać, podobierać sobie komponenty do swojego kampera. My tą usługę możemy mu wykonać, założyć poszczególne elementy. Może bezpośrednio u nas w sklepie tutaj stacjonarnym zakupić wszystkie produkty, bądź których nie posiadamy, możemy zrobić je na zamówienie. Także pan Bartek, osoba tutaj, która jest, była z przodu na filmie, jest odpowiedzialna za zamawianie towarów na produkcję, prowadzenie tego sklepu i obsługę klientów prywatnych, jak i tutaj całą naszą produkcję. Byliśmy już w biurze, byliśmy w dziale personalnym, byliśmy w biurze projektowym, byliśmy i w magazynie, ale jesteśmy na nowej hali, gdzie przygotujemy, przygotowujemy tutaj nasze dachy z laminatu, tak zwane G F K dachy, do podnoszenia podwozi samochodów, gdzie montujemy tamte łóżka. Jest to hala przygotowana specjalnie pod, za czym auto wjedzie na produkcję, wstawiamy tu samochody, montujemy tutaj, rozcinamy, wycinamy dachy, montujemy dachy, montujemy stopnie, montujemy zbiorniki, montujemy butle gazowe. Za czym auto wjedzie stricte na końcową produkcję, jest tu przygotowane wszystko. Też oklejamy samochody. Akurat za mną tutaj na filmie jest e, Volkswagen Crafter, który przygotowujemy na targi w tej chwili. Jest w tej chwili oklejany dwuetapowo, żeby po prostu wyglądał tak, jak wygląda. Klient ma możliwość u nas kompleksowego oklejenia samochodu, zaprojektowania go samemu przez siebie. My tą usługę wykonamy jak najbardziej. Tak jak mówię, w tej hali jest przygotowywane wszystko początkowo kampera. Tak jak widzicie, za mną stoi M A N z wyciętym dachem, będzie nakładany niebawem. Dach G F K, jest to M A N sześciometrowy, gdzie będzie założony dach. Pozbywamy się całej części dachu metalowej, zakładamy na to dach z laminatu, przez to zwiększamy objętość kampera, wysokość, więcej możliwości do spania, więcej przestrzeni w aucie. Także mówię, tutaj za mną jest, a tobą Bartku jest e, Volkswagen Crafter już z wyciętym dachem. E, wygląda to, uważam, bardzo fajnie, przygotowany, już zaklejony. Nie zmieniamy konstrukcji samochodu, wszystko jest zalaminowane, także Później jest wszystko klejone, przykręcane. Dach daje wiele możliwości, o których już wcześniej wspominałem. Jak tam łóżko duże nad kierowcą i pasażerem, więcej możliwości przestrzeni, wysokości, e, dużo szafek, więcej powietrza w samochodzie. No wygląda to naprawdę zacnie, także no, jest to miejsce, w którym się znajdujemy, takie serce Balcampu, gdzie wszystkie auta są przygotowane od A do Z konstrukcyjnie, następnie cała, mm, cały montaż, biały montaż tak zwany, już odbywa się na drugiej hali, gdzie zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Nie? To jest nasz autorski pomysł, mamy takie dwa dachy, mamy na Mercedesa Sprintera i mamy na Mana T G E. Mamy dachy o różnych długościach od siedmiu metrów, od siedem czterdzieści do sześciu metrów. siedem, siedem czterdzieści, sześciometrowe dachy. Dachy zostają pomalowane pod kolor pojazdu. Na dachu zawierają się solary, antena satelitarna, okna, wentylatory, co co klient sobie zażyczy. Także dach ma bardzo dużą wytrzymałość strukturalną. To jest nasz projekt autorski, robimy tych dachów bardzo dużo. Nie ukrywam, dziewięćdziesiąt osiem procent kamperów do tej pory, do tej pory, jak ja pięć lat w firmie pracuję, sprzedałem z podniesionymi dachami. Wszy-, nietypowe były na dwie osoby, ktoś, klient nie chciał podniesionego dachu. Naprawdę każdy kamper, co schodzi, jest zrobiony z dachem G F K. Jeżeli klienci mówią, tak ma być na cztery, wiemy, o co chodzi, wtedy proponujemy dach G F K. Klienci mówią, tak jak najbardziej, proszę pana, podoba mi się ta czapka wasza. Czy możemy zmienić jej kolor? Tak, możemy zmienić jej kolor, możemy ją e, zakładać lub jej nie zakładać. Jak to sobie żywnie, jak komu się podoba, prawda? Tak jak widzicie Państwo, tutaj na mer stoi Mercedes Sprinter siedmiometrowy. Jest troszeczkę inny układ tego dachu. Nie chcieliśmy takiej powtarzalności. Na Mana mamy ten, co tu za mną stoi. Jest stricte taki płaski dach, a tutaj żeśmy zrobili dach Mercedesa Sprintera na zasadzie takiej e, płetwy wieloryba, gdzie on się troszeczkę zniża u góry i drodzy Państwo, tam można wstawić klimatyzator, tak jak mówiłem, solary, okna. Tutaj Sprinter jest przygotowany już pod zabudowę kamperową. Inny projekt dachu, ta sama wysokość, ale po prostu inny projekt dachu, żeby po prostu nie było powtarzalności. Man ma swój, Mercedes ma swój, są dwa prototypy, także no, z nich korzystamy, tylko na nich budujemy, także tak to wygląda, jak tu za mną widać na tym pojeździe marki Mercedes Sprinter. To jest taką naszą domeną, no, wpuszczamy jednak klientów na zakład, bo bardzo są ciekawi, jak to wygląda będzie ich kamper od środka, od samego początku, także wpuszczamy klientów, e, oczywiście ze wszystkimi zasadami B H P, ale no, klienci jednak chcą wejść do środka, zobaczyć, jak wygląda produkcja, jak będzie ich wyża-, wymarzony samochód wyglądał, za czym go rozbierzemy, przygotujemy pod zabudowę, także muszą wiedzieć, jak to się u nas to prezentuje. Od czego zaczynamy? To może jest tutaj za mną pusty samochód, y, w którym akurat jest Mont- zamontowana już łazienka, zamontowana szafa ubraniowa na lodówkę, szafki wiszą u góry. Tak jak widać, ocieplony dach G F K, montowane już są obicia tapicerskie, ocieplona podłoga, także no tak to wygląda. Samochód siedmiometrowy, panowie tutaj przygotowują niezbędne meble pod, tak jak mówiłem, klient wybrał taką kolorystykę, meble ciemne zebrano, wybrał taką kolorystykę, żeby mu nie odpowiadała, plus jasny środek. Także mówię, od wycieplenia, od wygłuszenia, tak jak byliśmy na tamtej hali, że najpierw montowane były zbiorniki, tutaj mamy już tak naprawdę czysty montaż. No wiadomo, że przepraszam, że jest tu bałagan, ale tu chłopaki już mają czysty montaż, na którym składają meble, mają przygotowany przez naszą stolarnię, którą na pewno dzisiaj pokażemy. Kamperek w pełni zimowy, kamperek, tak można powiedzieć, do minus dwudziestu czterech, takie mamy już sprawdzone od naszych klientów, tak mówili nam. Było minus dwadzieścia sześć, to jakieś rurki tam przymarzły, no ale jest to nieuniknione. Staramy się, żeby to wszystko było w środku, podgrzewane zbiorniki, na zewnątrz, z grzałkami. W środku wiadomo, kiedy korzystamy z kampera, ogrzewanie chodzi w tym czasie w kamperze, także woda świeża nie ma prawa nam zamarznąć. No ale staramy się, żeby to była wersja zimowa. Mamy dwie opcje ocieplenia, mamy Alufox i Armaflex, bardzo fajne materiały nadające się do takich kamperów, lekkie, przede wszystkim lekkie, bo jeżeli chodzi o wagę, to wiadomo, wszystkie auta nasze są do trzech i pół tony, z tym walczymy niesamowicie mocno, dlatego używamy bardzo lekkich materiałów, które naprawdę na dzień dzisiejszy bardzo drogo kosztują. Chcesz mieć lekkiego kampera, to musisz drogo zapłacić. Takie jest przysłowie ostatnio, gdzieś wyczytałem w gazecie, nawet na forum, gdzieś na jakimś portalu społecznościowym, że te wszystkie materiały, lekka sklejka topolowa, z którego budujemy, wodoodporna, e, ocieplenia, wygłuszenia, wszystko po prostu kosztuje dużo, dużo więcej, żeby takiego auto do trzech i pół tony zbudować. Tutaj jesteśmy na etapie już pra- praktycznie końcowego, gotowego produktu, brakuje nam tylko kuchni. Auto już jest w pełni przygotowane, wyjeżdża nam dwudziestego dziewiątego grudnia tego roku. Jedzie do polskiego klienta na południe Polski. Klient sobie zażyczył tutaj obszyć pulpit w manie skórzaną tapicerką, plus pomalować plastiki. Mamy całą swoją lakiernię, także my jesteśmy w stanie to wykonać sami. Obicia tapicerskie na życzenie klienta. Wiadomo, widzę tutaj do środka, że no, tak jak Balcamp zawsze słynął z L E D ów i R G B, jest to powtarzalne, za mną dyskoteka, mruga to wszystko. Kolega tutaj jeszcze nie przełączył nam na stały ten, no ale wiadomo, o co chodzi. Jest to kamper siedmiometrowy M A N T G S z napędem na cztery koła. Produkt praktycznie gotowy, została tylko do zamontowania kuchnia, wyposażony w łazienkę, w ogrzewanie gazowe. Co ciekawe, bardzo teraz na topie jest montowanie butli gazowej pod spodem auta, około trzydziestu dwóch litrów gazu. E, klient tankuje kampera bezpośrednio na stacji benzynowej z dystrybutora L P G, przez co ma ogrzewanie gazowe, ma kuchenkę na gaz, lodówkę może mieć na gaz, także wszystko ma w jednym. Nie musi targać ze sobą, za przeproszeniem, dwóch jedenastek, ma możliwość podjechania po stację, podłączyć się pod, pod, pod dystrybutor, zatankować kampera na gaz i korzystać z tej butli. Butla mniej więcej starcza przy temperaturach od pięciu do minus pięciu Te trzydzieści dwa kilo gazu, myślę, że na pięć sześć dni spokojnie, włącznie z gotowaniem, z grzaniem wody ciepłej i z ogrzewaniem całego pojazdu. Może klient kompleksowo u nas zakupić pojazd, cały gotowy produkt, lub też może dostarczyć nam sam pojazd. Ja pomagam w zakupie samochodów, daję wytyczne dealerom, którzy uzbrajają taki samochód. Takich furgonów jako blaszaków na dzień dzisiejszy jest do kupienia wiele, ale pod zabudowę kamperową potrzebujemy samochód stricte przygotowany pod kampera, czyli auto zamawiamy oryginalnie z obrotnicami, bez ściany grodziowej, ze składanym hamulcem ręcznym, z listwą przyłączeniową dla firm zabudowujących, bez poduszek powietrznych w słupkach, gdzie montujemy tu nasze firanki, wszystko. Także klient może zapytać mnie, poprosić o pomoc, jak najbardziej pomogę. Przeważnie wszyscy dealerzy w Polsce, czyli M A N, Mercedes, we wszystkich salonach znają już nasze produkty, także już mniej więcej wiedzą, jak zamawiać auto pod kampera. Na chwilę obecną, jeżeli by ktoś dzisiaj zamówił, bo wczoraj z klientem też robiliśmy samochód, na chwilę dzisiejszą Sprinter czy M A N to jest początek marca, żeby nowy produkt przyjechał do zabudowy. Kamper to dobry sen, tak jak powiedziałeś, wymiary łóżek. Z tyłu na tym siedmiometrowym pojeździe mamy łóżko wzdłuż, mamy łóżko długie dwumetrowe na sto siedemdziesiąt siedem centymetrów szerokie. Możemy mieć łóżko na stałe zamontowane. W tej opcji tu w tym samochodzie mamy y, łóżko składane na bok, co umożliwia montaż szyn takich załadowczych, gdzie można załadować walizki, rowery, większe jakieś gabaryty. Łóżko składane, tak jak powiedziałem, dwa metry na sto siedemdziesiąt siedem. Co druga strona medalu, za nami jest łóżko drugie w tym kamperze. E, Ma wymiary dwa metry na sto dwadzieścia centymetrów. Tak jak Państwu mówiłem wcześniej, już dach G F K był zamontowany. Yy, łóżko opuszczane elektrycznie. Yy, dwa metry na sto dwadzieścia. Większość klientów zaczęło ostatnio z tego bardzo mocno korzystać, bo wcześniej traktowaliśmy to jako łóżko, tak można powiedzieć, przysłowiowo dla dzieci. Łóżko duże, przepraszam, jeszcze nie ma materaca. Łóżko opuszczane elektrycznie, dwieście sześćdziesiąt kilo udźwigu. Wiem, że Bartek sam byłeś jego testerem na naszych targach, bodajże w Düsseldorfie. Myślę, że tutaj spełnia wszystkie normy tak, jak powinno być. Łóżko jest w tej chwili maksymalnie rozłożone już. Ja dalej mogę wieczorem tutaj siedzieć, winko wypić, nikomu nie przeszkadzając, tam osoby odpoczywają. Wiadomo, nie wstanę, bo to wiadomo, trzeba się silić, ale lepiej jest takie łóżko, niż po którym trzeba wieczorem tu rozkładać, deptać po kimś. U góry nie przeszkadzamy osobom, e, odpoczywają. Wymiar tego góry, jeszcze raz powtórzę, dwa metry na sto dwadzieścia, jest elektrycznie podnoszone, elektrycznie opuszczane, także e, spełnia swoje wymagania tak, jak klienci mają. Co ciekawe, jeszcze może opuszczę łóżko, co ciekawe, bardzo ważną rzeczą ostatnio zauważyliśmy, jest bardzo fajny montaż wentylatorów firmy MaxFan, gdzie zamiast okien zwykłych dometykowskich czterdzieści na czterdzieści Montujemy yy, wentylatory MaxFany, gdzie jest możliwość otwarcia go podczas nawet deszczu i woda nie naleci do środka. Wentylator ma opcję wydmuchu i wdmuchu do środka świeżego powietrza. Nade mną też znajduje się klimatyzacja Webasto dwa cztery K W z możliwością grzania, z możliwością chłodzenia. Także jest to opcja dodatkowa. Tutaj takie te wentylatory zostały dwa zamontowane. Oczywiście szafki, lodówka kompresorowa sto dziesięć litrów, duża łazienka. Także no, to jest układ siedemset dwadzieścia, e, tak zwany układ w U. Za chwilę przejdziemy do drugiego samochodu, pokażę też układ francuski. Mówię, tu brakuje tylko kuchni. Mam nadzieję, że klient będzie niedługo zadowolony. Markiza, moskitiera, wszystkie niezbędne rzeczy do, potrzebne do podróży, do kamperowania. W tej chwili to auto jeszcze nie było na wadze. Ja podejrzewam, że w granicach gdzieś koło trzy dwieście pięćdziesiąt. Wszystkie auta są do trzy i pół tony. Możecie Państwo od razu mówić, o pewnie zostaje mi dwieście pięćdziesiąt kilo bagażu. My mieścimy się z tym, z tą budową do trzy i pół tony. Taka jest w Polsce przepis, że wszystkie auta są do trzy i pół tony, jak i w Europie, tak? Wiem, że w Niemczech można zarejestrować kampery powyżej czterech tysięcy dwieście. E, nie ma z tym problemów. U nas jednak jest... Jakiś. Jest jakiś, jest jakiś. Także no, drodzy Państwo, no tutaj różnie. Wszystko zależy od Państwa też wyposażenia. Sama klimatyzacja u góry waży dwadzieścia osiem kilo, markiza trzydzieści dwa kilo, więc klienci mają prawo, mogą nie chcieć klimatyzacji, mogą nie chcieć markizy. Wie, wiecie Państwo, to jest wszystko po prostu tak, jak, jak sobie żywnie klient chce. Im chce mniejszą wagę, tym musisz z czegoś zrezygnować. Co za tym idzie, jak coś chce doposażyć bogato kampera, wiąże się z wagą. Tak to wygląda, nie? Taki jest nietypowy za mną pojazd na Manie T G cztery na cztery, nietypowy pojazd D dla pilota ciężkiego transportu. Klient postanowił mieszkać w samochodzie praktycznie cały czas, więc zamontowana została tablica ostrzegawcza podnosząca się do prowadzenia tak zwany pilot pojazdów ciężkich gabarytów. W środku zabudowa z łóżkiem francuskim, bardzo ciekawy temat, wykonana w fornirze, nie już w okleinie, w fornirze, z łóżkiem francuskim, łazienka z tyłu, też klimatyzacja została zamontowana. Auto wyjeżdża przyszły poniedziałek. Wiem, że może to wygląda jeszcze tutaj przed Państwem drastycznie, ale uwierzcie mi, nasi chłopcy tu się postarają, żeby to auto było gotowe do poniedziałku jak najbardziej. Także no, klient tutaj zażyczył sobie, żeby tu mieć coś takiego. Robimy specjalną szafkę z tyłu, jeśli można podejść. E, zabudowujemy auto typowo stricte do, uwaga na stopień, Bartku, typowo stricte do przewozu, do pilotażu, do pilotażu dużych samochodów, gabarytów. Tu będą zamontowane jego rzeczy, pachołki takie, co potrzebne są do, do wystawienia na ulicy. Także tu będzie jeszcze jedna zabudowa, taka szafka zrobiona. Myślę, że no, efekt końcowy będzie naprawdę idealny. Drodzy Państwo, zabudowa trwa w granicach hmm, sześciu siedmiu tygodni. Wszystko zależy od wybrania kolorów materiałów czy urządzeń. Jesteśmy teraz w ciężkich czasach, dostawcy mają problem z, czasami z dostawą towarów, ale zabudowa taka od A do Z po podstawieniu samochodu trwa od sześciu do siedmiu tygodni maksymalnie. Chciałbym, żeby też klient podczas tej zabudowy przyjechał. Obliguję klientów do tego, żeby pokazali się na miejscu, zobaczyli, jak kamper się podoba. Dlatego twoje pytanie było wcześniej, czy wpuszczamy klientów na produkcję. Tak, wpuszczamy. Chcemy, żebyś oni wiedzieli, jak to wygląda od podszewki, żeby później mogli, będąc, nie wiem, w Portugalii, w Hiszpanii czy gdziekolwiek, kupić jakiś wybrażek i go zawiesić na ścianę i nie przedziurawić tym żadnego kabla. Nie? Na tej zasadzie tak to działamy. Znajdujemy się na głównej stolarni, gdzie jest wszystko, chłopaki tutaj produkują, cała produkcja, lakiernia, stolarnia, wszystko w jednym. Cała produk- tu się przygotowane są meble, cały montaż, wtedy na montaż idą tam, tu przygotowane są meble, wszystkie podzespoły. Tam jest biały montaż, tutaj chłopaki przygotowują na czysto, stricte. Mamy czterech stolarzy, którzy przygotowują meble na samochód. Nowa maszyna za mną, Balcamp w końcu doczekał się, tak przysłowiowo doczekał się nowej maszyny C N C, która ułatwi nam życie, która przyspieszy produkcję kamperów. E, bardzo fajna maszyna, nowoczesna, także jest to nowa, nowy zakup. Mam nadzieję, że dzięki tej maszynie będziemy mogli zwiększyć produkcję z pięciu miesięcznie nawet i do dziesięciu miesięcznie kamperów. Tak, tak tam się wydaje. To jest nowy też nabytek Balcampu, jest to prasa membranowa do zaklejania, wyginania półłuków, łuków, do obrabiania, do obklejania z materiałów, krawędzi takich łukowych, dużych, także już nie musimy robić jakieś, jak robimy formy półokrągłe, więc tutaj maszyna zrobi to za nas na ciepło, pod folią, także to jest też nowy nabytek Balcampu, bardzo fajna rzecz. Chcemy pokazać, jak to wszystko u nas jest zbudowane. No jest dużo pytań na Facebooku, na Instagramie, na mailu, jak to się buduje, przez co robić, więc pokazujemy może tak od podszewki trochę, jak to jest produkowane, tak żebyście Państwo wiedzieli, na czym to wszystko polega. Nie? Tutaj za mną widzicie, jest chłopaki składają tam ławki, cała stolarnia przygotowana, przygotowują e, brodziki, tutaj jest polerowanie brodzików, tu składają meble, także no tego wszystkiego jest wiele u nas. Zakład od podszewki, fajnie wygląda, duża stolarnia, także no można popatrzeć, można, też zapraszam klientów na produkcję, jak to wszystko jest budowane i w ogóle, także no mam nadzieję, że to sprosta oczekiwaniom waszym, naszym. Jako samochód przyjeżdża do nas jako samochód ciężarowy, tak, zarejestrowany na dwie osoby. My jako firma Balcamp y, pomagamy uzyskać całą pełną, kom, y, kompletną dokumentację, żeby pomóc Państwu przy rejestracji tego samochodu na samochód specjalny kempingowy, czy to na cztery miejsca, czy, czy na pięć miejsc. Po naszej stronie mamy homologację całopojazdową na Mercedesa Sprintera, Mana i Craftera. Także ja jako tutaj odpowiedzialny za przygotowanie kompletu dokumentów jestem, wystawiam drugie, powtórne C O C świadectwa jakości wykonania samochodu plus oświadczenie o zabudowie. W tym momencie przekazuję Państwu komplet dokumentów do zabudowy. Państwo idziecie, rejestrujecie w danym urzędzie mm, rejestracyjnym swój pojazd jako pojazd specjalny kempingowy, bądź też biuro mobilne, bądź też ambulatorium, bądź też e, inne. Naprawdę jest wiele takich przemysłów, gdzie, dziedzin, gdzie ludzie różnie rejestrują kampery, ale przeważnie jest to pojazd specjalny kempingowy. Dostajemy gwarancję dwuletnią na zabudowę plus dwuletnią na wszystkie urządzenia. E, mamy, tak jak mówiłem, jeżeli kamper idzie na zachód, mamy swoich dealerów i cały serwis też w, na rynku niemieckim. Cokolwiek się stanie tutaj na rynku polskim, my przeważnie też mamy serwis mobilny, wysyłamy naszych chłopaków busem do klienta, jak najbardziej, żeby mu pomóc, jeżeli klient nie może przyjechać. Jeżeli jest to jakaś ciężka, cięższa sprawa, klient przyjeżdża do nas i tu na miejscu autom- z automatu jest wykonana naprawa, odstawiamy wszystko na bok. Chłopaki, którzy są akurat zajęci na danym kamperze, staram się, żeby klient wypił u mnie dobrą kawę, posiedział. Jeżeli zajmie to dwa trzy dni, jestem w stanie nawet zaproponować hotel z tego względu, że coś się stało z, moim, z mojej strony, nie z urządzenia, tylko z mojej strony, czyli meble, no to jestem, muszę to naprawić tak, żeby mógł dalej korzystać z swojego pojazdu. Zapraszam na pierwsze co to jest w w w kropka balcamp kropka p l, na naszą stronę internetową, gdzie można zobaczyć, gdzie się znajdujemy i kontakt. Jesteśmy pod Trójmiastem, niedaleko Gdańska, dziesięć kilometrów od obwodnicy trójmiejskiej w stronę Kościerzyny, to są Kaszuby już tak można powiedzieć. E, wszystkie kontakty, wszystkie inne rzeczy na stronie w w w kropka balcamp kropka p l, bądź też Facebook, Instagram. E, tam są galeria, mapki dojazdu, kontakty z kadrową, z księgową, ze wszystkimi działami na naszej, na naszej firmie.